Dzień dobry. Chciałbym Wam pokazać kilka zabaw, które można zrobić w domu samemu. Można jako rodzic przygotować i pobawić się ze swoimi młodszymi dziećmi. Młodzież, która też w domu się nudzi, może zrobić parę wyzwań. Wszystko w formie dobrej zabawy i fajnego ruchu. Zapraszam do ćwiczeń, które Wam proponuję dzisiaj. Głównym tematem jest kształtowanie koordynacji. Dobra, pokażę Wam kilka ćwiczeń kształtujących koordynację, które można zrobić w warunkach domowych, tak, ja teraz na polu, na zewnątrz albo w domu. Przejdę do pierwszego, łatwego. Palec wskazujący do góry jednej ręki, drugi palec wskazujący drugiej ręki też do góry. Mają być to palce wskazujące, a nie palce środkowe. Jeden palec skierowany do drugiego i teraz uginamy palce i zmieniamy układ. Uginamy i zmieniamy układ. Uginamy i zmieniamy układ. Uginamy i zmieniamy układ. Dobra. Można dodać linię melodyczną, żeby to już nie było tylko ćwiczenie koordynacyjne, ale również dobra zabawa. Linia melodyczna <laughs> brzmi tak. Laj, luli, laj, luli, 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 laj, luli, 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 laj. Uwaga. Palec, palec i uwaga. Laj, luli, laj, luli, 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 laj, luli, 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 laj. To mamy pierwszy ruch, bardzo łatwy, tak żeby się wdrożyć na początek. Teraz mamy drugi ruch. Drugi ruch koordynacyjny to
Jedna ręka na nos, a druga skrzyżnie na ucho. I klaszcząc w kolana rąk.
zmieniamy układ Klaszcząc kolana zmieniamy układ rąk i możemy dodać nasz podkład muzyczny, którego sami będziemy wykonawcą. Laj, luli, laj, luli, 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 laj, luli, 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 laj. Dobra, i trzeci, najtrudniejszy. Tak byśmy chcieli dać lajka, tylko tego jednego lajka dajemy w bok, a tego drugiego lajka chowamy za palcami. Taki układ musi być rąk. Każdy sobie przygotuje taki układ rąk. Jest. I teraz zamienimy ten układ. Czyli tu się chowa kciuk, a tu pokazuje. Tu się chowa za palcami, a tu pokazuje. Tak. To już jest trudne. I dodamy linię melodyczną. Laj, luli, laj, luli, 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 laj, luli, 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 laj. Dziękuję.
Kolejny fajny ruch występuje w zabawie, która jest w formie opowiadania. Opowiadanie ruchowe. Dalej kształtujemy koordynację. Poszła baba na targ, kupiła zegar. Jedną ręką pokazujemy wskazówkę zegara. Poszła baba na targ, kupiła zegar i młynek do kawy. Drugą ręką kręcimy. Poszła baba na targ, kupiła zegar, młynek do kawy i maszynę do szycia. I ruszamy nóżką. Poszła baba na targ, kupiła zegar, młynek do kawy, maszynę do szycia i fotel bujany. I na koniec jeszcze się bujamy. Dziękuję. Mam dla Was następne ćwiczenie koordynacyjne, które będzie jednocześnie takim zadaniem, challenge'em, testem. Jak Wam wyjdzie, bo jest ono bardzo trudne, to znaczy, że jesteście dobrze skoordynowani ruchowo. Na pewno na W F-ie, a tym bardziej na jakiejś szkółce pływackiej robicie ruchy, że jedna ręka krąży w przód, a druga w tył. No i to jest super, najprostsze ćwiczenie koordynacyjne. Można to zrobić jeszcze odwrotnie i to większość z Was robi. Im mniejszy zakres tych ruchów, tym gorzej wykonuje się te ćwiczenia, zadania. Najprostsze, jakbyśmy sobie masowali brzuch, a drugą ręką w drugą stronę czesalibyśmy czy głaskali po głowie. Można zmienić układ, można zmienić układ rąk, jedna w jedną stronę, kółeczka, druga w drugą. Też możecie sobie spróbować i przećwiczyć. A jednak najtrudniejsze i to, co bym chciał Wam zadać, to to bardzo małe ruchy tylko palcami wskazującymi. Palec do palca i jedna ręka łącznie z palcem robi ruch okrężny w przód. Druga ręka w tym samym czasie robi ruch okrężny w tył. Jak Wam się to uda, to bardzo bym był zadowolony, bo to bardzo trudne ćwiczenie. Dziękuję. Kolejna zabawa kształtująca koordynację, bardzo ładna, jest w formie naśladowania pingwina. Musimy się nauczyć tekstu. Tekst jest łatwy, wpadający w ucho, bo jest tam coś ze ściąganiem gaci. Oczywiście tego nie robimy. Jeśli chcesz zobaczyć pingwina bez gaci, wtedy popatrz na mnie, pingwina zobaczysz. Naprzód pingwiny, pingwiny robimy. To jest tekst, a teraz będziemy dodawać różne ruchy. Uwaga. Tekst, a linia melodyczna jest taka. Jeśli chcesz zobaczyć pingwina bez gaci, wtedy popatrz na mnie, pingwina zobaczysz. Naprzód pingwiny, pingwiny robimy. Uwaga, dodajemy prawe skrzydełko. Prawe skrzydełko i śpiewamy.
Jeśli chcesz zobaczyć pingwina bez gaci, wtedy popatrz na mnie, pingwina, zobaczysz. Naprzód, pingwiny, pingwiny, robimy. Prawe skrzydełko, lewe skrzydełko i obydwa skrzydła naraz. Jeśli chcesz zobaczyć pingwina bez gaci, wtedy popatrz na mnie, pingwina, zobaczysz. Naprzód, pingwiny, pingwiny, robimy. Prawe skrzydełko, lewe skrzydełko i dodajemy prawą nóżkę. I uwaga. Jeśli chcesz zobaczyć pingwina bez gaci, wtedy popatrz na mnie, pingwina, zobaczysz. Naprzód, pingwiny, pingwiny, robimy. Prawe skrzydełko, lewe skrzydełko, prawa nóżka, lewa nóżka, wszystko naraz. Jeśli chcesz zobaczyć pingwina bez gaci, wtedy popatrz na mnie, pingwina, zobaczysz. Naprzód, pingwiny, pingwiny, robimy. Uwaga, prawe skrzydełko, lewe skrzydełko, prawa nóżka, lewa nóżka i jeszcze dodajemy głowę i wszystko naraz. Jeśli chcesz zobaczyć pingwina bez gaci, wtedy popatrz na mnie, pingwina, zobaczysz. Naprzód, pingwiny, pingwiny, robimy. Prawe skrzydełko, lewe skrzydełko, prawa nóżka, lewa nóżka. Głowa, jeszcze dodajemy kuperek i wszystko naraz. Jeśli chcesz zobaczyć pingwina bez gaci, wtedy popatrz na mnie, pingwina, zobaczysz. Naprzód, pingwiny, pingwiny, robimy. Dziękuję. Kolejne fajne ćwiczenie, można go zrobić w formie wyścigu, także najpierw jedno dziecko, czy tam drugi dorosły, trzeci zrobi, potem mierzymy czas i porównujemy, kto z nas najlepiej zrobił. Można to oczywiście w domu, w warunkach domowych zrobić na podłodze, albo tak jak my na zewnątrz. Co jest potrzebne? Potrzebna jest butelka, zwykła butelka, gdzie lejemy trochę wody. W zależności, czy będzie mniej wody, czy więcej, łatwiej się będzie przesuwało butelkę lub wolniej, trudniej. Co jeszcze nam jest potrzebne? Jest nam potrzebna druga butelka, która musi być ciut mniejsza i cięższa. No tutaj jest akurat, nie wiem po czym butelka, chyba po kefirze. Do środka nasypałem piasek, ziemia, żeby po prostu nie było za lekkie, żeby można było przepchnąć tą butelkę z wodą. Dobra, no i do tego potrzebny jest, no możecie to w ogóle przypnąć gdzieś z tyłu e, zwykłym sznurkiem, e, ze względu na to, że uczestnicy, dziecko, rodzic e, są różnej wysokości. Najlepiej to zrobić na pasku, na sznurku i wtedy e, sobie <clears throat> modyfikować wysokość sznurka. Jak będzie dziecko, to zawijamy, będzie krótsze, jak będzie dorosły, odwijamy, będzie dłuższy. Dobra, zapinamy pasek.
Ok. Zadaniem jest, żeby butelka, która wisi na sznurku, przesuwała butelkę, która jest na podłodze i przesunąć do jakiegoś miejsca. Ja sobie tutaj wyznaczyłem metę mietłą. Ktoś włączy stoper, żeby była jakaś rywalizacja i porównać potem sobie czasy. Trzeba rozkołysać i popychamy butelkę, która jest na podłodze i ma się przetoczyć na linię mety. No i to teraz różnie. Możemy sobie zrobić dalszą odległość, żeby było dłuższe zadanie. Możemy krótszą. No jak sami widzicie, nie jest to wcale takie łatwe. No tak, na pewno to zabawnie wygląda, także idzie się pośmiać z osoby, która robi to ćwiczenie. I tak aż do mety. Dziękuję. I jeszcze jedno fajne zadanie. Nie trzeba dużo rzeczy, żeby to zrobić. Wystarczy zwykła butelka. Może być większa, może być mniejsza. No ja ją okleiłem akurat. W środku musi coś być, żeby ta butelka nie była za lekka, żeby tam się nie przewracała. Jak nalejecie wody, to wylewając się ta woda może spowodować no, jakieś zanieczyszczenia, jak to będzie zwłaszcza w domu. Dlatego ja dałem kamyki do środka, można dosypać troszkę piasku, żeby się nie przewracała. Potrzebny jest również długopis, który na pewno każdy ma w domu. Potrzebny kawałek sznureczka, no i w moim wypadku pasek, ale tak jak mówię, tego paska nie musi być. Może być zwykły sznurek, który się tam gdzieś do spodni wkłada. Ale tu mamy fajnie, bo tak jak mówię, różne osoby mogą robić wtedy, odwijając sznurek z paska, robimy dłuższy, dłuższą odległość od pasa dla osób starszych, dla osób młodszych, dzieci zmniejszamy. Dobra. Zapinamy pasek i musimy długopisem trafić do dziurki. Nie jest to łatwe i znowu fajna zabawa, bo zwłaszcza osoby, które obserwują ćwiczącego, mają frajdę. Można wziąć stoper, mierzyć czas, kto zrobi szybciej w ramach jakiegoś konkursu. Też ćwiczymy mięśnie nóg, bo trzeba ugiąć nogi i musi nasz długopis trafić do środka, do dziurki. Tak, zadanie jest zaliczone. Dziękuję. Mam nadzieję, że ćwiczenia, które Wam zaproponowałem w tym materiale, będą dla Was uatrakcyjnieniem czasu tego, który spędzacie teraz w domu bez zajęć ruchowych i zajęć z wychowania fizycznego.
A uczniom, których uczę i uczestnikom zajęć Bambini Sport proponuję wyzwanie, jedno z tych zadań, które są w materiale, jako challenge, czyli to najtrudniejsze. Kręcimy jednym palcem w przód, a drugim w tył. Mam nadzieję, że wkrótce się spotkamy na W F-ie i na zajęciach i pokażecie mi, że opanowaliście ten ruch. Fajny ruch.